Dzisiejszy mecz dostarczył kibicom mnóstwo emocji, wam na boisku również. Najbardziej cieszy was chyba wygrana w dzisiejszym meczu.
No zdecydowanie. Dzisiaj obojętnie jak, ale plan był taki, żebyśmy zgarnęli 3 punkty, bo po trzech porażkach z rzędu nasza sytuacja nie wyglądała ciekawie i zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że dzisiaj obojętnie jak, ale musimy wygrać. No i na szczęście udało się.
Bo w sumie tak, bo po pierwszym meczu z Radzionkowem wszystko wyglądało naprawdę bardzo dobrze. Zaskoczyliście, bo to był Spadkowicz, zaskoczyliście ich swoją postawą, wygraliście. Co się później stało?
No dobre pytanie to jest. W klubie też zastanawialiśmy się, dlaczego takie wyniki po tym pierwszym zwycięstwie. No myślę, że ten przeskok z okręgówki do czwartej ligi jest spory. Powiedziałbym nawet, że bardzo spory. Ciężko, ciężko punkty, liga bardzo fizyczna, trzeba się każdy punkt wyrwać. Mimo że tydzień temu zostaliśmy naprawdę kupę zdrowia w Dąbrowie Górniczej, też wracaliśmy z niczym, no dzisiaj też zostawiliśmy dużo zdrowia, ale całe szczęście, że te 3 punkty zostają w Kłobucku i mamy nadzieję, że za tydzień uda nam się coś z Będzina też przywieźć.
No mecze w delegacji wiadomo, że są podwójnie trudne, ale ten wynik tutaj na przykład z Mysłowicami no trochę zaskoczył. Nie, może nie tyle porażka, tylko jej rozmiary 1-4.
No dokładnie, też mecz podobnie jak dzisiaj zaczynamy od 1-0, bo z Mysłowicami też prowadziliśmy chyba trzecie minuty po bramce Placka 1-0, a potem no, na tym poziomie 3 bramki stracić w przeciągu 6 minut, no to jest sztuka, nam się to <laughs> jednak udało. No i potem ten mecz wyglądał jak wyglądał. Mimo że w drugiej połowie staraliśmy się zmniejszyć te rozmiary, no to dostaliśmy czwartą bramkę i przegraliśmy wysoko, niestety.
Czyli dzisiaj strzelając tą pierwszą bramkę byliście bardziej skoncentrowani niż wtedy? W ostatnim meczu?
Znaczy, no, można odnieść takie wrażenie, chociaż no, dzisiaj zdawaliśmy sobie naprawdę sprawę z tego, że przy porażce dzisiaj tutaj u siebie, no nasza sytuacja wyglądałaby bardzo źle. Mielibyśmy tylko 3 punkty, jak zespoły przed nami wygrały, więc moglibyśmy się zakopać w tej strefie spadkowej, a tego naprawdę nie chcieliśmy. No.